Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Sernik Krzysztof.
Kto?
Sernik Krzysztof, ja dzwonię do pana z banku Crédit Agricole. Na początku chciałbym zweryfikować pana dane osobowe. Proszę o podanie imienia pana matki,
Jadwiga.
imienia pana ojca.
Zenon.
Poproszę numer pana bieżnika w samochodzie.
180 na 74 i 29.
Dobrze. Proszę mi powiedzieć jeszcze pana nazwisko panieńskie pana ojca.
Krzyżostanek.
Dobrze. Jeszcze poproszę 14 ostatnich cyfr pana numeru PESEL.
Tam kończy się ostatnia cyfra między 0 a 9.
Dobrze, dane są zgodne. Ja tylko chciałem powiedzieć na początku naszej rozmowy, iż rozmowy są nagrywane. Jeżeli pan nie wyraża zgody na nagrywanie, no to niech pan zje drugie śniadanie. Dobrze. <laughs> Proszę pana, przejdźmy do meritum. Kontaktujemy się z panem, ponieważ
No jestem zaorany.
<coughs> od 14 lat na pana koncie, na pana tutaj karcie kredytowej widnieje niedopłata w wysokości 2 groszy. Proszę powiedzieć, co jest przyczyną tutaj, że tak powiem, trudności w spłacie.
Niemożliwe. Na pewno to jest moja karta?
Tak, proszę pana, to jest jedna z 17 kart, jakie pan u nas zakładał.
A który bank?
Crédit Agricole.
No to możliwe.
Proszę powiedzieć, kiedy pan ureguluje należność, proszę pana? Bo koszt takiego monitu to jest 190 zł. Czyli ma w tej chwili pan już zaległość 192 zł i 2 grosze.
Mhm. A wie pan co?
Proszę pana, kolejny telefon to będzie albo windykator terenowy, który jeżeli nie wejdzie przez drzwi, to wejdzie oknem, bo to są kaskaderzy wyćwiczeni. <laughs> Proszę pana. No a już kolejny krok, no to jest wypowiedzenie kredytu. Po prostu bank może panu wypowiedzieć kredyt. Czyli wie
To mi zostanie tylko 17.
pan, na czym polega wypowiedzenie kredyt? Dzwoni do pana bank i mówi przez telefon kredyt.
Wie pan co? Może inaczej. Dzisiaj nie mogę, bo jestem w pracy.
Tak.
Jutro
Tak?
jestem w pracy. Pojutrze jestem w pracy.
Tak.
Słabo słyszę pana.
A teraz?
Teraz lepiej. Przerywało. Na czym skończyliśmy?
Że jest pan w pracy cały tydzień.
Tak, i w następnym tygodniu i następnym, i również w następnym, i jeszcze następnym też jestem w pracy.
To może wtedy?
Nie obiecuję.
Dobrze.
Jeszcze mam takie krótkie pytanko.
Tak?
Pan z banku dzwoni, tak?
Proszę?
Pan z banku dzwoni, tak?
Nie, ja dzwonię z Crédit Agricole.
Okej, ale to jest bank, tak?
Tak, to jest bank na zasadzie orki.
Jeszcze mam pytanko, bo chciałbym wyjść, nie ukrywam, troszeczkę się zaorałem.
Tak?
Chciałem wyjść z kłopotów finansowych. Czy mielibyście 19. kredyt dla mnie przygotowany jakiś?
Proszę pana, musielibyśmy tylko sprawdzić pana zdolność finansową, ale wydaje mi się, że nie będzie to żadnym problemem, ponieważ nasi analitycy finansowi są po Harvardzie, więc na pewno, że tak powiem, przygotujemy dla pana taką ofertę, że jak pan weźmie ten 19. kredyt, no to szybciej będzie pan wisiał, niż będzie miał pan siano na koncie. Halo, bo coś przerywa. Słyszy mnie pan?
Halo, halo. Słabo, słabo.
A teraz?
Teraz lepiej.
<laughs> Proszę pana, chciałbym tylko zaznaczyć, iż
A moglibyśmy szybciutko jeszcze sprawdzić,
tak, to jest tajemnica bankowa. Tak, słucham?
moglibyśmy szybciutko sprawdzić jeszcze moją zdolność kredytową?
Zdolność, już sprawdzę, momencik. Tylko wbiję w komputer. Tutaj, przepraszam. Już patrzę, momencik. Tutaj co? Aha, tu. Tutaj brał jacht. Jacht.
A może pan mnie spyta, ile zarabiam?
Ja wszystko widzę na monitorze. Tutaj posiadłość w Kiekrzu. Działka 2 metry. Tutaj Simpson, motor, jacht, motoring, a jeszcze ma psa. Jakiś dziurawy ponton. No dobrze, wie pan co, no to widzę majątek, tutaj bank szybko obliczył pana majątek jest wyceniany na 14 zł brutto.
A brutto?
Tak.
Brutto czy netto?
Więc ma pan zdolność, może pan wziąć ten kredyt.
Brutto czy netto?
Netto to jest już na rękę.
Okej. Jeszcze psa mam, nie wiem, czy pan sprawdzi.
Tak, ale to już pies jest wliczony w to.
No to w takim razie wziąłbym ten kredyt. On mi pomoże. A czego? Bo tam widziałem w reklamie, że nie trzeba go spłacać, to prawda?
Tak, ma pan pierwszy rok, ma pan za darmo użytkowanie kredytu. Czyli jeżeli bierze pan 19 tysięcy, to pierwszą ratę płaci pan w 2017.
Dobrze.
A rata jest 21 tysięcy pierwsza.
Okej. A ostatnia rata, kiedy się kończy kredyt?
<laughs> Przepraszam, coś przerywa. Halo, słychać mnie?
Lepiej. A teraz, nie wiem, powtórzyć, kiedy się kończy mój kredyt?
Teraz proszę pana, ten kredyt prostoliniowy, prostolinijny, że stać go na każdego stać na ten kredyt.
Ale on się kończy kiedyś, tak?
Kiedy on się kończy, tak. On się kończy generalnie, jak się pan wykończy.
Przerywa.
Halo, a teraz?
Teraz jest lepiej. Dobrze. To ja w takim razie bym go wziął.
Dobrze.
Myślę, że ten.
Tylko bym potrzebował jeszcze pana podpis, pana matki podpis, ojca i odpis z aktu notarialnego pana wujka. Bo tak, bo bardzo mała, znaczy właśnie wychodzimy naprzeciw naszym klientom, żeby było jak najmniej tutaj komplikacji, żeby nie jeździć po różnych, wie pan, notariuszach.
Będzie. Wie pan co, ja bym nie chciał się chwalić rodzinie, że biorę 19.
Tak?
kredyt w tym roku.
To niech pan go nie bierze.
Z czego mam żyć?
Słucham?
A z czego mam żyć?
A nie no, w sumie to jest racja, bo to jest taka moda teraz na kredyt. To jest tak zwana spirala kredytowa, wie pan? Mamy takiego klienta, co 149 kredytów ma.
A jakąś nagrodę? Kubek dostał prawdopodobnie, prawda?
I wszystko spłaca. Słucham?
On prawdopodobnie dostał od banku kubek w nagrodę, to prawda?
Nie, kubek to dostał gość, który miał 300 kredytów. Ten pan dostał, proszę pana, spinkę do mankietu. I długopis.
Nie. Aha. No dobrze.
Ale wypisany.
No dobrze, nie będziemy tutaj przedłużać. W takim razie bądźmy w kontakcie.
Dobrze. Jeszcze proszę pana imię i nazwisko w celu weryfikacji.
Moje?
Moje.
Romuald.
Dobrze. No to to by było na tyle.
Mhm. To w kontakcie. W takim razie czekam za następnym telefonem.
To do widzenia. To do widzenia.
Do widzenia.